Dobra, jesteśmy w kolejnym odcinku. No i teraz y, przyrządźmy sobie te rybki, tylko na razie ja nie jestem głodny. W ogóle zobaczę, czy one się przyrządzają. Tak, przyrządzają się. Spróbuję, żeby się lepiej przyrządzały. O, źle je położyłem. O. Dobra. Spróbujmy tutaj jeszcze rzucić. No niestety tylko tyle rybek się zmieści. To może chyba yy, dam prędzej do pieca. Dobrze. To ja idę sobie yy, robić uniki, żeby się zmęczyć i być głodnym. Do, dobrze, przejdę sobie tutaj. O, jesteśmy w parku. Super. To ja się przejdę i zobaczymy się, gdy będę głodny. U, jaka rybka fajna. O, ja cię kręcę. Dziwne, czemu ta stacja benzynowa tak się zamyka? Puk, puk. Puk, puk. Nikogo tutaj nie ma. O, coś tu jest. Łuk. Chwilę, chwilę. Tutaj jest jakaś straszna bariera i czaszki zwierząt. Nie, nie biorę tego. O nie, tu jest barykada na te... Świnia! O ja! Czekajcie, zobaczmy, czy jest... Yy, czy będzie dla nas miła. Ten dzik, czy będzie dla nas miły, bo w sumie dzieci tutaj nie ma. Ona się chyba nas boi. Ej, ej, ej! Ej. Dobrze. Trafiam go. On się mnie boi. O, spróbuję w niego strzelić. Nigdy nie strzelałem. Ej, ale mi dobrze idzie. Ho, ho. Zwierzęce kości. Eee. Surowe mięso. Eee. Dobra. Też zobaczmy, czy tutaj coś jest.
Eee, ukaż się zwierząt. Fujka. O, energy drink. Jakieś auto. Zobaczmy, czy mogę nim jechać. O, nie ma blokady. Super. Drugi. Drugi drink. Super. W sensie energy, energy drink. Tutaj mamy jakąś skrzynkę. Zobaczmy, co w niej jest. Rzepiaki. Te, które miałem w pokoju. Dobra. O, w ogóle to jest benzyna. O, mam nadzieję, że w to nie walnę. Czekajcie. Spróbuję wypić tego drinka. Okej. O! O Jezu! On miał coś w sobie niedobrego. Ugh. Dobra, muszę jakoś jechać. O nie, tutaj są dwie taksówki. O nie! O, o, ugh. Nie! Co to jest za czerwone? Co to? Co to było? Ej, co to wszystko jest? Kim ja jestem? Co to jest? Co to robi? Ałaj, to bolało! I co jest? Co jest? Co, co, co to jest? Co to jest? Ała, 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 ała. O, dobra, już otrzeźwiałem. Dobra, szybko. Chodź, muszę szybko iść do domu. O! Gdzie ja jestem? Pomocy. Żaby. Eł. Dobrze. Spróbuję coś zrobić. O. O. Dobrze, że mój kolega jest drwalem. Dobra, jedziemy tą taksówką. Uciekamy stąd. A! Ho!
O! Przynajmniej o! Muzyka w radiu mnie uspokoi. Jakie Lamborghini ktoś tutaj ma? Skoro tutaj nie ma nikogo w tym mieście, to chyba wiecie, co to oznacza. Bierzemy je! Hehe. Będę miał drugie auto. A zaparkujemy je. O tu. Myślę, że to będzie spoko miejsce nawet. Dobra, nie mogę. O, upiekły się chyba rybki nasze. Ale zjem sobie płaszczaki. Okej. Okay. Zjem sobie też te rybki. O, jeszcze rybosłony. O, płaszczaki widzę, że będą na później. No to dajmy je do lodówki. O, te drinki. Hatfu. Przez te drinki to ja prawie życie nie, prawie życie straciłem. Rzućmy je komuś. Bo nie wiem, gdzie je wyrzucić. Mm, Okej, a czepiaki sobie damy do naszej kolekcji. Dobra. O, jeszcze ten łuk. Ja cię kręcę, co to było? Ech, nie mogę. Chyba muszę się położyć. No tak. Muszę się położyć. Okej, jest nowy dzionek. Jest nie, jakoś strasznie czarno. Chyba jest rano, tak? Dobra, pora na kąpiel. Gulu, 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 dobra. O, hehe, co jest? Ło! Dobra. W ogóle chciałem powiedzieć, że o, znajomy mnie y, zaprasza. To ja go chyba do domku tam wpuszczę, super. Też pokażę wam moje mini autko, które kupiłem. Dobra, to w kolejnym odcinku możemy, na, możemy na, nie wiem, zrobić pranka na y, osobie, która ma ten dom tu. Dobra, y, mam nadzieję, że wam się spodobało. Mi się też. Mamy nowe super Lamborghini. Dobrze, już tamtego. Y, no i życzę wam miłego dnia, widzowie.